Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i już, żeby nie przedłużać, dziś będzie porównanie Toyoty GR Yaris nowej po lifcie czy zmianach kontra poprzednia, czyli pierwsza generacja, czy wypust, bo w sumie oznaczenia chyba się nie zmieniają, nie zmieniły. To można nazwać, że pierwsza na rynku. Ale żeby trochę nakreślić, gdzie będziemy kręcić materiał, to żeby nie zabierać Wam czasu, odsyłam Was do poprzedniego odcinka, w którym opowiadam o całej wyprawie na Gotland Ring. A już teraz zapraszam na film, który nakręciłem, będąc na tym właśnie torze. Dzisiaj, słuchajcie, korzystając z okazji, że mam do dyspozycji w sumie nowego Yarisa, chciałbym dzisiaj opowiedzieć o zmianach, o różnicach między poprzednim modelem a tym, który wyszedł dosyć niedawno. Słuchajcie, kilka różnic zewnętrznych, kilka różnic wewnętrznych, a na koniec przejadę się po torze i zobaczymy, jakie są odczucia, jeżeli chodzi w porównaniu do poprzedniego modelu. Natomiast będzie to trochę taka nierówne porównanie, ponieważ poprzednie modele ze stajni Rataj Racing są troszeczkę dozbrojone w zawieszenie, niższą sprężynę, stabilizator prawdopodobnie, natomiast tutaj jest typowy seryjny samochód. On jest trochę wyżej osadzony, więc uważam, że może nie jechać tak jak tamte. Natomiast zaczynamy odcinek, pokażę Wam, czym się charakteryzuje nowy GR Yaris. No to słuchajcie, żeby już tam nie przedłużać, przede wszystkim różnica na pierwszy rzut oka to mamy zderzaki, które są zdecydowanie inne. Zwróćcie uwagę, jaki jest tutaj, a jaki jest tutaj. W poprzednim modelu mamy tutaj osadzone światła przeciwmgielne. Tu natomiast mamy widoczną kratkę, która odsłania nam, zwróćcie uwagę, chłodnicę. Dodatkowo wloty, które są tak zaprojektowane, żeby przez te przepierzenie, że tak powiem, wydobywało się te powietrze. Idąc dalej, mamy w sumie taką samą felgę, jak jest tutaj, więc uważam, że felgi się nie zmieniły. Zacisk mamy taki sam, więc w sumie moim zdaniem nie ma tutaj żadnych większych różnic. Oba auta zawsze wychodziły na pilot Sport 4S od firmy Michelin, więc tutaj też nie ma żadnej różnicy. Idąc dalej, patrząc na karoserię, nie mamy zbytnio dużej różnicy. Dach jest w wykonaniu tym samym, przetłoczenia, jeżeli chodzi o listwy boczne, są takie same, więc nie ma żadnej różnicy. Klamka, wszystko to samo, natomiast tutaj zaczynają się delikatne różnice, które pokazują nam już tutaj. Zwróćcie uwagę, dyfuzor jak jest tutaj zaprojektowany, a jak jest tutaj. Tutaj widać nam też przez tą kratkę, tutaj jest kratka taka zrobiona, jest inaczej, inaczej ten dyfuzor jest zaprojektowany. Prawdopodobnie chyba ten zabieg został celowo zrobiony, żeby nie łapało powietrza, a żeby się chłodziło. Dodatkowo jeszcze muszę przyznać, że to dopiero później zauważyłem, że klapa jest inaczej skonstruowana. Ma tutaj taką blendę, która jest podświetlona. Światło stopu usytuowane jest tutaj, natomiast w starym modelu jest w klapie tutaj. Także mamy tą wychwyconą różnicę, jeżeli chodzi o klapy i zewnętrzny design. Myślę, więcej tutaj nie mamy żadnych innych. No dobra. Przepraszam, przepraszam, możecie na torze to... Powtórz, powtórz, powtórz! <laughs> Jechać! Woo! Zaglądamy do środka i już w środku mamy na dzień dobry parę elementów, które zabiegi zostały wykonane ze względu na to, że chyba designerzy i producenci słuchają swoich klientów i jak wcześniej była mowa o tym lusterku, które było inaczej zawieszone w poprzednim modelu, tutaj trochę już jest inaczej. Ja nie widzę jakiejś tam spektakularnej różnicy. Fotele delikatnie są obsadzone niżej. Nadal nie widzę tej różnicy. Czerwone pasy. No i to, co chyba jest najważniejsze w tym całym przedsięwzięciu, to to, pozwólcie, że wsiądę. No to słuchajcie, deska. Deska rozdzielcza wygląda tak. Jest osadzony duży wyświetlacz, przycisk uruchamiania tutaj i mamy tak naprawdę licznik, wyświetlacz, który jest z softem od Corolli. Przynajmniej taki był ostatnio mi dany do oglądania i w sumie ten wyświetlacz jest identyczny, ponieważ wyświetlają się biegi, wszystkie elementy z lewej i z prawej strony są identyczne. Tutaj po prawej stronie mamy dosyć duży wyświetlacz, takie info rozrywki, które moim zdaniem jest no duże, duże, przytłaczające. Cała deska, zwróćcie uwagę, że jest wielka Wielguchna i wiecie co? I przypomina mi to deskę albo z Iveco, albo słuchajcie z Forda Tourneo, którego miałem do dyspozycji. Też tam była taka deska, więc wiecie co, no w sumie tak z tej perspektywy patrząc, no to mamy taki, wiecie, patrzący monitor wraz z wyświetlaczem i z tym nawiewem wielkim, z jednym i z drugim nawiewem. Tu inaczej też jest przekrojona ta deska, półeczka USB-C. Piętro niżej mamy taki oto wyświetlacz dotykowy ze sterowaniem, w sumie, przepraszam, nie dotykowy, tylko też są osadzone te przyciski. No i kurczę, kolejne USB, wejście na jakąś tam ładowarkę. No i tutaj z boku, słuchajcie, no jest tak schowany, moim zdaniem jest to słabe, jest tak schowany drive, możliwość przełączania trybów. Ta gałeczka została posadowiona tutaj, a tu mamy tą największą różnicę, o której chciałem dzisiaj powiedzieć, czyli automatyczna skrzynia biegów, która w sumie działa i ma się dobrze, ale ja będę chciał to sprawdzić. Za chwilę wjedziemy na tor, więc to sprawdzę. I czy tu coś jeszcze? Mamy tunel, dwa cup holdery, kierownica jest taka sama jak w poprzednim modelu, więc uważam, że tutaj większych zabiegów nie ma. Zawieszeniowo być może zostało coś zmienione, nie mam takiej aż w tej chwili wiedzy, ponieważ no, samochód jest, co by nie mówić, jeszcze świeży. Wiecie, koniec gadania, ja chyba się przejadę tym automatem i zdam Wam relację, jak tak naprawdę działa ten automat i czy zabawa jest taka sama jak z manualną skrzynią biegów, więc jedźmy. Mój patent na pasy, żeby nie latać. Kontrola trakcji wyłączona. No pamiętajmy, że to jest seryjny samochód, więc okej. Hamowanie jak zawsze jest dobre w tym samochodzie. Kurde, no muszę przyznać, że ten samochód im się udał.
Dosyć takie, moim zdaniem, zbyt, zbyt dziecinne te manetki. Mogły być takie bardziej metalowe, nie wiem. Kliknięcie mogłoby być zdecydowanie lepsze. No jak mówiłem, zawias nie jest taki jak w poprzednich modelach, których jeździłem, egzemplarzach, które dzisiaj miałem do dyspozycji. Także kurczę, myślałem, że ta skrzynia nie będzie dała radę, a jednak opona daje radę. Delikatnie trzeba ustawić, ale idzie ten samochód. Niesamowicie prowadzi mi się lekko. Zmiana biegów też jest niesamowita, jeżeli chodzi o prędkość zmiany. Ustawiam go, późny zakręt. Tego nie rozkminiłem jeszcze. Mocne hamowanie. W poprzednim Yarisie, który miałem dzisiaj do dyspozycji, zdecydowanie inaczej układa się. Widzę apex, skręcam i lufa. Lekko go zduszam i ten zakręt uważam, że trzeba poświęcić na potrzebę wyjścia w tym zakręcie, który jest niesamowity, a już za nim rozpościera się petarda w dół i idę. Wszystko, co mogę iść. 194, 200, 202, 206, 210, 212 i pełne hamowanie. Zdecydowanie za wcześniej, można później i wychodzę. Co się wydarzy za chwilę na hopie, zaraz zobaczymy. Najeżdżam. Delikatnie podbiło, czyli delikatnie oderwaliśmy się od ziemi. Tego troszkę tu nie rozumiem, nie umiem tego zrobić, ale wiem, że na raz trzeba zrobić tak. O! Trochę wypuliło. A teraz jest śmiało wszystko. Przynajmniej w Yarisie jest wszystko śmiało. I zakręt, który moim zdaniem przypomina zdecydowanie karuzelę na Nürburgringu. Późny i wychodzę.
<coughs> Wow! Niesamowite prowadzenie tego małego szkraba. I przechodzę kolejny i tutaj odpuszczam. I słuchajcie, kolejny bieg, kolejny bieg. Śmiało. Dobra, lekko odpuściłem. I atakuję kolejne. Jednak za wcześnie hamuję. No wiecie co, no też nie chcę zepsuć auta, bo jeszcze inni chcą pojeździć. Faktycznie dobra rada Szymona, kierowcy wyścigowego, który był tutaj ze mną. Mówi, tnij głęboko, da się. Uderzenie w hamulec. Trochę, że tak powiem, za pipkowato hamuję. Powinien na raz to zrobić. Odpuszczam, dodaję gazu i jadę. Kurczę, no niesamowite. Tak, dwa, mocno i wychodzimy. Jest, tak. Przyjemność z jazdy jest okrutna. Tutaj można trochę szybciej. O tak, o to jest dobra nitka. Aż się sam pochwaliłem, słuchajcie. O, ale na takim naprawdę fajnym uślizgu. Tutaj trochę straciłem. Kolejny bieg. <laughs> Miło jest wbić kolejny bieg, nie odrywając rąk od kierownicy. Tego nie umiem zrobić, ale może to tak przestudiuję. Ok. Bam, kolejny bieg i mocne hamowanie. Bum. I ciasno, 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 ciasno. A wcześniej mogłem wejść na gaz. Tutaj jeszcze tylko muszę to rozkminić. No trochę za daleko wjechałem i poniosło mnie. Bieg niżej. No i zwróćcie uwagę, ja będę jechał po lewej stronie, jak się rozpościera piękny widok. Bach, kolejny bieg. Zjazd! Lekkie przeciążenie. 170. Szósty bieg. Mamy szóstkę wbitą. Więcej. Damy mu na chwilę siódemkę. I raz, dwa. Dobra! Hamuję! Trzeci. Tarka jedna, tarka druga. Nadal za wolno. Asekuracyjnie. Dobra. 3, 4, BUM! <laughs> Haha! Hopa! I jadę dalej. O tego tutaj nie rozumiem. Strasznie tutaj mnie sponiewiera. Pojadę jednym tu bardzo ciasno teraz. O kurczę, szybko pojechałem, więc musiałem poprawkę zrobić.
I lufa! Ja cię kręcę! 170 i karuzela. To ją trzeba na dwa razy. Bum i bum. I wyjście. <laughs> Ale jest zabawa. Muszę odpuścić, żeby przejść. 3, 4 i już. 5, 6, 7 i 8. Boże, ile tych biegów jest! O! 8 biegów, a zdecydowanie mniej tych biegów jestem w stanie użyć na torze. Ogólnie muszę powiedzieć, że radość z jazdy to nie BMW ostatnim czasy, ponieważ miałem do dyspozycji tutaj na tym torze M4 CS, gdzie moim zdaniem, znaczy, słuchajcie, może nie tak. Jazda BM-ką świetna, tylko że jakby łatwiejsza w prowadzeniu jest Yariska. Jak się zachowuje, jak prowadzisz, możesz pójść naprawdę dosyć śmiało, bo ten samochód z tą prędkością nie jest zabójczy. Nie chce cię zabić, nie chce cię skrzywdzić. I jeżeli nie będziesz wykonywał agresywnych ruchów, to uważam, że to jest mega fajny samochód na to, żeby zacząć karierę, czy też zacząć rajdować, czy też ścigać się. Super, świetne wyważenie, świetny balans, świetna opona, aczkolwiek przydałaby się ta oponka trochę lepsza, ponieważ czuć, że ona już po drugim okrążeniu gdzieś tam zaczyna ci odpływać, ale odpływa ci na tyle bezpiecznie i komunikuje ci to, że posłuchaj, za chwilę możesz stracić całkowicie przyczepność, więc uważaj. Ośmiostopniowa skrzynia biegów, powiem Wam, że jest za bogato przestopniowana. Za bogato, za dużo jest tych biegów, nie wiem po co to jest. Być może ilość tych biegów pozwala na to, że ten samochód jest szybki. Czy jest szybszy od poprzedniego Yarisa? Ciężko mi jest to sprawdzić, nie mierzymy czasu, przynajmniej ja sobie nie mierzę tych czasów. Jeżeli chodzi o przyspieszenie, jeżeli chodzi o, nie wiem, ćwiarę, nie mierzyliśmy tego. Jeżeli macie informacje, co jest szybsze, napiszcie w komentarzu. Ja natomiast czuję, że to jest naprawdę bardzo fajny samochód, który Zabrałbym na tor, kupiłbym, czy manual, czy automat. Kurczę, dobrze działa ten automat. Dobrze, tylko pewnie przy nawrotach, przy jakichś ciasnych takich Mickey Mouse'ach i jakichś takich fajnych trikach mógłby być ten samochód, no, może by nie działał. Aczkolwiek próbowaliśmy robić różne takie szachrajstwa z tym samochodem i kręcić się na mokrym i tak dalej, i tak dalej. Było ok, natomiast problem polega na tym, że fajnie jest kopnąć ze sprzęgła i wymusić ten nawrót i tak dalej, i tak dalej, czy spróbować jakimś tam slajdem. Zawsze można podeprzeć się tym sprzęgłem i tym auto manualnym gearboxem, jak ja to nazywam. No słuchajcie, czas na małe podsumowanie. Także reasumując dzisiejszą w sumie tak naprawdę wyczerpującą jazdę, bo dzisiaj jesteśmy po kilku sesjach i BMW, i jednym GR-em, który jest poprzedniej generacji, i tym tutaj. Muszę stwierdzić, że tak, a jestem wyjeżdżony. A co do toru Gotland Ring, na którym się znajdujemy, to bardzo gorąco polecam. Naprawdę warto, bo jest bardzo fajny, bardzo szybki, bardzo techniczny, bardziej stricte rajdowy to jest tor i uważam, że to jest fajne przedsięwzięcie, w którym biorę udział, ponieważ Rataj Racing, wszystkie samochody są z stajni Rataj Racing, są do dyspozycji. Jeżeli faktycznie jesteś i nosisz się zamiarem na przykład przyjazdu tutaj i nie do końca czujesz, że chcesz swoim samochodem przyjechać, to wystarczy, że się odezwiesz do Rataj Racing albo do niego na Instagram, czy do mnie na Instagram i zapytasz o koszty związane właśnie z takim wyjazdem. Jeszcze gdzieś tutaj w sumie powinien być, albo na dole w linku dam Wam, albo tutaj gdzieś link, w którym zrobimy jeszcze dodatkowy film opowiadający właśnie o naszej wyprawie i też jakby mówiący o kosztach związanych z przyjazdem samochodem własnym i jakie koszty musisz ponieść, plus do tego jeszcze samolotem i ile czasu musisz poświęcić i przeznaczyć na to, żeby tu przyjechać, żeby się dołączyć do grupy i pojeździć właśnie tak jak my czterema Yarisami, bo masz do dyspozycji 4 Yarisy, automat i manuale, plus do tego BMW M4 CS. Także jeżeli nosicie się z zamiarem kupna nowego Yarisa, polecam. Jeździ tak samo szybko jak poprzedni, z tym, że ma skrzynię biegów automatyczną, więc uważam, że jest dla tych, którzy się nudzą i nie chcą zmieniać biegów, jest idealny. A co Ty myślisz o nowym Yarisie? Napisz w komentarzu. Słuchajcie, nasza impreza w sumie dobiega końca. No i muszę przyznać, że wszystkie auta przeżyły.
Przeżyły, tak.
Wszyscy byli grzeczni, jeździli ok, wszystko było fajnie.
Dużo jeździli, sprawdzałem.
Tylko hamulce w McLarenie się spaliły.
A to akurat to nie mój to nie mój samochód.
To się wytnie! To nie był samochód ze... Tak.
To był jedyny niesportowy samochód tutaj.
Tak, to nie był ze stajni Rataj Racing.
Michał, słuchaj, czy do Ciebie można przyjechać normalnie tak z ulicy i wynająć samochód?
Tak, jak najbardziej. Można do mnie przyjechać, wynająć samochód na torze.
Mów.
Można <laughs> się umówić i takie szkolenie ze mną odbyć na dowolnym torze w Polsce czy w Europie. Jak widzicie, są różne Yarisy, nowy, nawet nowiutki poliftowy w automacie, więc dla osób, które by chciały sobie go spróbować przetestować, nawet dla właścicieli starych Yarisów, żeby zobaczyć różnicę. Dlatego nie powiem Wam, co się różni, sami musicie spróbować.
Bo ja już nagrałem film, wiesz?
<laughs> O, dzięki!
To odeślemy do tego tak.
O.
A poczekaj, a sprawdzaliśmy, jeżeli chodzi o sekundy, czy tutaj ciężko jest?
<laughs>
Bo ja nie wiem, ja...
Wiesz co, one ogólnie robią, ja to testowałem już, robią bardzo podobne czasy. Tak naprawdę różnica na niekorzyść polifta wynika z tego, że nie ma jeszcze żadnych zestawów zawieszeń do tego samochodu.
Mhm.
Niestety się troszeczkę różnią sprężyny, więc nie jesteśmy w stanie...
<laughs> Ja wiem, bo tak pokazuję ludziom, nie?
Więc nie jesteśmy w stanie na razie tego porównać, jak, wiesz, jak w takim samym setupie. Więc to jest tak mniej więcej sekunda na minucie na niekorzyść, ale na minucie.
No nie. W kilometrze.
No, tak.
Tak to przeliczyłeś. Dobra, okej.
Ale no, na pewno to się wyrówna, jak tylko zmienimy zawias, bo to jest drastyczna różnica.
Szybki jest ten automat. Nie jest w ogóle w żaden sposób odczuwalny, że tam, nie wiem, brakuje czegoś, tam idzie biegami, tylko jest dużo tych biegów.
No to dobrze, że jest dużo tych biegów.
Dużo tych biegów jest.
No właśnie, może...
Tutaj nie dopiąłem, tutaj szóstka, o, przepraszam, szóstka była.
Szóstka była?
Dopięta szóstka i było 212.
No właśnie, bo ósmy bieg jest taki bardzo nadbiegiem w trasę.
Trasowym takim, no.
Tak, tam przy dużych prędkościach ma mało obrotów.
Okay.
<laughs>
Ale dobra, o Yarisach to ja już wiesz. Chodzi o to, że wróćmy do tematu. Możemy wynająć Ciebie wraz z samochodem, albo z Yarisem jednym, albo drugim, albo M4.
Tak jest.
Możemy pojechać na każdy tor w Europie, na świecie. Oczywiście kwestia budżetu, jaki ktoś sobie założy i przyjdzie do Ciebie.
Tak jest. Pewnie. Pewnie.
Więc tak na szybko o budżetach i o tych kosztach związanych z przyjazdem tutaj to w innym filmie już mówiłem. Natomiast powiedz mi na Poznań, średnia kwota za Yarisa na dzień, że przyjeżdża ktoś i już.
Yaris to jest w tym momencie 7000 zł i masz wtedy paliwo na torze, opony, klocki, wszystko co jest związane z samochodem i szkolenie ze mną.
Mhm. Okej.
Na takim szybszym torze pokonujemy od 100 do 200 km. To też zależy, jak się umówimy. A jeżeli byśmy chcieli pojechać na taki bardziej techniczny tor, jak będziesz stawiał pierwsze kroki, to wtedy polecam tor Kielce czy Modlin, jeżeli to zależy, gdzie macie bliżej. I wtedy robimy takie 100 km kręcenia kierownicą i naprawdę wyjeżdżacie odmienionymi ludźmi.
Okay.
BMW, kwota za dzień z tobą, czyli powiedzmy, załóżmy Poznań, tak? Bo to jest taki środowisko BMki, tak?
Tak, tak, zdecydowanie. BMK jest na szybsze tory i BMW to jest 13 tysięcy złotych. I tak samo zakłada te wszystkie rzeczy.
Czyli ja tylko dojeżdżam.
I to robimy i BM-ką, tylko dojeżdżasz, płacisz jeszcze za wpisowe
Mhm.
i dojazd.
Na track day.
Tak, bo to bardzo zależy. Niektóre imprezy są dużo droższe, masz mniej samochodów na torze, różnie to wygląda, więc jakby koszt samego wpisowego jest też po Twojej stronie. No i zapraszam. I taką M4 pokonujesz 200 km minimum.
Zapraszasz. 200. Więc słuchajcie, ja jeszcze tylko tak na szybko, bo tam się wygłupiają organizatorzy. Ja tutaj chciałem, tu już tak na poważnie chciałem, a to tam wiesz, jakieś pajace, wiesz?
Pajac, pajac.
Tak, pajace. Także ja wam dam linka tutaj.
<laughs>
A jeszcze...
O, to jest mój bardzo zadowolony klient, Szwed. <laughs> Tylko dobrze mówi po polsku.
Tylko nie umiem po szwedzku, nie umiem po szwedzku,
Wychowywał się w Japonii. <laughs>
także ja... Słuchajcie, tak, jest tutaj w sumie...
W sumie dużo organizatorów.
W sumie tutaj jesteśmy tak, no i ja jako taki ze wsi człowiek, który przyjechał, musiał ktoś przyprowadzić BMK, więc przyjechałem. Drugi człowiek, tak, jak ze wsi, no BM-a, ja tylko BM-a.
Od razu się do BMki wepchnąłeś, tak? <laughs> A, Toyota, fuj.
Fu, nie, a najlepiej mi się jeździło nią. Tutaj Państwo przyjechali też
Małżeństwo na wakacjach.
Pomóc nam.
pomóc na wakacje. Bardzo, bardzo dziękujemy. Także jest super.
Bardzo dziękujemy za pomoc.
Rataj oczywiście to jak najbardziej, no niech się bank martwi, bo <laughs> reszta to wiecie.
A leasingodawca wie?
No. <laughs> Nie.
Domyśla się.
W tym momencie zasłaniamy tablicę.
Leasingobiorca wystarczy, że wie, nie?
Nie.
Tak, natomiast tutaj do Ciebie pytanie. To właśnie Ty jesteś takim trochę głównym takim sprawcą, że taka organizacja doszła do skutku, więc ja się nie boję, ja się boję, czy Ty chcesz, czy Ty dźwigniesz to.
Powiedz to, nie bój się tego powiedzieć. Nie bój się tego powiedzieć. Powiedz po prostu, jak było dobrze.
Bo teraz powiedz to wszystkim ludziom, zaproś ich.
Ja to...
To jest Twoja chwila prawdy, proszę, proszę człowieku, co tu się wydarzyło, proszę, mów.
Było...
Tak, proszę, proszę.
Tak.
Proszę, już, start.
Już? Tak? Mogę? Już? Mogę? Zapraszam.
<laughs> Słuchajcie, wystarczy oglądać i subskrybować, a reszta na Instagramie Rajdowy Felix i Company.
Dokładnie.